Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Hemoglobina zawiera zero przecinek trzysta pięćdziesiąt pięć procent żelaza. Oblicz masę cząsteczkową hemoglobiny, jeżeli jej jedna cząsteczka zawiera jeden atom żelaza. No i musimy sobie tutaj zrobić proporcje i potem uzupełnić dane w tej proporcji. Będziemy mieć tak, u góry damy sobie żelazo, czyli Fe, a na dole hemoglobinę. I teraz tak, hemoglobina zawiera taki procent żelaza, czyli mamy zero przecinek trzysta pięćdziesiąt pięć procent. A to jest cała hemoglobina, cała jedna cząsteczka. A całość w matematyce, chemii czy fizyce zapisujemy jako jeden, a jeden to nic innego jak sto procent, czyli cała hemoglobina. I teraz po tej stronie będziemy sobie pisać masę cząsteczkową, bo musimy się czymś wspomóc, tak? Bo tylko te procenty to troszeczkę za mało. Przechodzimy do układu okresowego pierwiastków chemicznych i szukamy masy cząsteczkowej żelaza, czyli tego, co ma unity. Szukamy i widzimy, że to jest pięćdziesiąt sześć unitów. A mamy się doliczyć masy cząsteczkowe hemoglobiny, czyli tu jest x unitów. I teraz wyliczamy po skosie, zaczynając od niewiadomej, czyli x razy to, to zero przecinek trzysta pięćdziesiąt pięć x na to razy sto. Dzielimy zawsze na liczbę przy niewiadomej i wychodzi nam piętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt pięć unitów. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.